Witajcie moi drodzy, witam Was serdecznie na kanale Resharmonica. Dla tych, którzy oglądają mnie po raz pierwszy, powiem tylko tyle, że na co dzień nie mieszkam w Polsce, tylko w Anglii. Jakiś czas temu byłam właśnie w naszym rodzinnym kraju z wizytą wakacyjną i na tą okoliczność chciałabym podzielić się z Wami kilkoma refleksjami też na temat wojny polsko-polskiej, na temat odczuć moich odnośnie tego, co tam de facto się dzieje, no i powiedzmy właśnie też wrócić z kilkoma refleksjami na temat tego, co w zasadzie nas czeka w najbliższym czasie. Także zapraszam serdecznie do wysłuchania tego materiału. Moi drodzy, kiedy przeprowadzałam się do Anglii i kiedy zaczęło do mnie docierać, co w zasadzie się w Polsce dzieje, powiem szczerze, że oczy przecierałam ze zdumienia, ponieważ będąc w Polsce nigdy nie patrzyłam na sytuację społeczno-polityczną pod takim kątem. Było dla mnie czymś zatrważającym dowiedzieć się, że w zasadzie Magdalenka, cała wersja pod tytułem Odzyskanie niepodległości przez Solidarność było pewnego rodzaju ustawką, przejęciem pewnego potencjału, który został zrealizowany przez tak zwany deep state, tak, czyli wszelkiego rodzaju ukryte służby, które specjalizują się właśnie w tym, żeby modelować i animować działaniami społecznymi. Teraz, kiedy byłam właśnie w Polsce na wakacjach, to co mi się generalnie rzuciło bardzo mocno w oczy, to ogromna różnica ciśnienia energetycznego pomiędzy Polską a Anglią. Innymi słowy, w Polsce występuje po prostu okropnie <laughs> odczuwalna atmosfera konfliktu, napięcia, wzajemnej antagonizacji. Oczywiście tego typu kwestie w nas są, tak? Tego typu jakości w nas tkwią, bo nie można zburzyć prawdziwego spokoju. Natomiast widać ewidentnie, jakby coś z zewnątrz bardzo mocno napompowywało i tak w pewien sposób podkręcało tą całą sytuację, w której my w tym momencie występujemy, tak? Czyli napięcia, jakiegoś takiego wzajemnego zantagonizowania się. Domyślam się, że ta linia podziału przebiegła pomiędzy, tak powiem, zwolennikami pana obecnego prezydenta i pana Rafała, który nieomal nie został prezydentem. Natomiast wydaje mi się, że warto tutaj się pochylić nad taką dualnością i zastanowić się, do czego tak naprawdę to prowadzi i w jaki sposób można byłoby to, powiedzmy, załagodzić i w jaki sposób można by było, powiedzmy, w pewien sposób wykorzystać tę sytuację do tego, żeby faktycznie otworzyć przestrzeń do wyjścia z pewnego rodzaju kryzysu, w którym faktycznie jesteśmy. Dlatego, że zauważcie, moi drodzy, że każdy tak zwany bałagan, on tak naprawdę zawsze praktycznie albo niesie możliwość zupełnego nazwijmy to pogrążenia się, albo niesie potencjał ogromnej zmiany i ogromnego, progresywnego kroku naprzód. Pytanie jest tylko takie, w jaki sposób osoba, czy też grupa istot, która w obliczu tego bałaganu występuje, w jaki sposób ona tą sytuację wykorzysta i co z nią zrobi. Chciałabym tutaj przytoczyć taką sytuację pana Pawła Kukiza. Zauważcie, on jest symbolem tego, że w zasadzie wszystko zamienia się w swoje przeciwieństwo, jeżeli ustawia się w pozycji antagonistycznej. Chodzi ogólnie o to, że pan Paweł bardzo mocno pomstował na wszystkie tak zwane partie establishmentowe, tak? Głównie na SLD, przepraszam, głównie na PSL, którego nomen omen częścią dzisiaj się ogólnie rzecz ujmując stał. Innymi słowy, jest dowodem na to, że jeżeli z czymś walczymy, tym się stajemy. Dlatego jeżeli, powiedzmy, przełożylibyśmy tutaj to na taką sytuację, w której aktualnie nasze społeczeństwo polskie występuje, to można by było alegorycznie w skrócie powiedzieć, że zwolennikom tak zwanego obozu dobrej zmiany, chociaż nie wiem, czy to dzisiaj jest adekwatne określenie, i tak zwanym zwolennikom opozycji jest do siebie de facto bliżej przez tego typu antagonistyczne nastawienie się, niż pozornie mogłoby się to wydawać. Druga sprawa jest taka, że znowu mnie osobiście bardzo mocno zastanawia fakt tego, że takie antagonizowanie ludzi według takiej linii demarkacyjnej, która jest linią bardzo płytką i tak naprawdę moim zdaniem mało znaczącą, służy temu, żeby odciągać od takich rzeczy, które są de facto naprawdę bardzo mocno istotne. A to, co jest istotne, to jest nasze położenie geopolityczne. To są różnego rodzaju jakby sieci wpływów, które nie tyle, że próbują, ale już na chwilę obecną ustawiają swoje przyczółki na terenie Rzeczypospolitej. I tak naprawdę to, że nasze państwo lada chwila znajdzie się pod auspicjami, czy powiedzmy pod wpływami jakiejś siły zewnętrznej. I tak naprawdę widać to gołym okiem, dlatego że w zasadzie wszystko, co jest na chwilę obecną czynione w związku z zaistniałą, bieżącą, wiadomo jaką sytuacją, tak naprawdę temu służy. I w tym momencie dla mnie jest absolutnie niezrozumiałe i powiem szczerze, że wręcz nawet kuriozalne po prostu toczenie dyskusji na temat tego, czy naukowcy powiedzieli tak, czy nie tak, czy to, co w tym momencie sami wiemy, co się, że tak powiem, dzieje, tak, ze wszelkiego rodzaju zamknięciami i obostrzeniami sanitarnymi, czy to w ogóle jest realne, czy to nie jest realne i dyskutujemy na temat tego, czy zjawisko, że tak powiem, mikrobowe istnieje, czy też nie istnieje. Moim zdaniem dzisiaj wygląda to w ten sposób, że kiedy wszyscy zostaliśmy już pozbawieni zewnętrznych wrogów, tak, takich, których którzy, ponieważ zostali, że tak powiem, już zlikwidowani i odnieśliśmy wielki sukces, tak? To w tej sytuacji warto jest znaleźć takiego, którego tak naprawdę istnienia być może niekoniecznie można w jakimś tam sensie udowodnić. I tak w zasadzie jest to dla mnie przynajmniej operacja fałszywej flagi, która odwraca naszą uwagę od rzeczy, które dzieją się zakulisowo i które za jakiś czas już nam się naprawdę objawią, myślę, z całą mocą. I co więcej, myślę, że jest to pokłosie pewnego rodzaju postawy, która pokutuje w Polakach, mianowicie takiej, że my jesteśmy tak troszeczkę przyzwyczajeni do tego, że wszystko nam się należy za darmo. Biznes prowadzony po polsku, przynajmniej z mojego doświadczenia i tak jak obserwuję tak zwanych polskich biznesmenów i to, w jaki sposób oni funkcjonują, bardzo często, nie mówię, że wszyscy, tak, ale często spotykaną postawą jest to, że jest granie na to, że powiedzmy, im więcej ty stracisz, tym więcej ja zyskam. Czyli innymi słowy, to trochę wygląda w ten sposób, że jakby nie ma takiego myślenia, że każdy w zasadzie w tej całej sytuacji musi jakoś zarobić, na przykład w jakimś tam łańcuchu dostaw, tylko jest tak agresywna polityka, na przykład na zbijanie cen, na pozyskiwanie coraz to bardziej, nazwijmy to, tanich, nie wiem, źródeł dochodu, tak, czy czerpania surowców, czy zasobów, które potem można puszczać w obieg, że po prostu taki bezceremonializm, taka właśnie, taka trochę postawa na zasadzie takiej, jakbyśmy byli takimi hienami cmentarnymi, które nie rozumieją tego, że po prostu handel i wymiana jest jakiegoś rodzaju dbaniem o to, żeby występował pewnego rodzaju dobrostan w całym obiegu, tak? Czyli w całym łańcuchu, który bierze udział w takim, nazwijmy to, procederze, owocuje generalnie tym, że uruchamiamy proces, który na poziomie społeczeństwa można by było nazwać autoimmunoagresją. Czyli tak samo jak powiedzmy organizm identyfikuje jakieś obiekty, które są wewnątrz niego, jako obiekty obce, które są do zwalczenia, to na takiej samej zasadzie my siebie nawzajem identyfikujemy jako wrogów, których trzeba zlikwidować. Albo z powodów ideologicznych, dlatego że ustawiliśmy się gdzieś tam teoretycznie, ideologicznie po innej stronie linii demarkacyjnej, bądź to dlatego, że stanowimy obiekt, który jest potencjalnym jakby zasobem do wykorzystania i tak naprawdę do w pewien sposób wchłonięcia, pochłonięcia, obiekt, który trzeba w jakimś sensie w pewien sposób unieruchomić, zdezaktywować, czy w jakimś tam sensie uszkodzić, tak, po to, żeby móc się w pewien sposób pożywić jego, nie powiem, że truchłem, tak, ale troszeczkę to w ten sposób się jawi. Tego typu myślenia i tego typu postawy bardzo mocno nie sprzyjają żadnemu społecznemu jakby funkcjonowaniu. I mogłabym to Wam bardzo mocno rozpisać na czynniki pierwsze, natomiast w tym momencie nie jest na to miejsce, dlatego że jest to temat bardzo głęboko złożony i związany z subtelnymi strukturami naszego funkcjonowania jako istot. Natomiast efekty są widoczne dzisiaj, że tak naprawdę ta, nazwijmy to, ta atmosfera ogromnej rywalizacji, ogromnego takiego napięcia i takiego nawzajem do siebie złego nastawienia owocuje tym, że tak jak wcześniej mówiłam, my sobie nawzajem nie ufamy i każdego i siebie nawzajem postrzegamy jako wrogów. W takiej sytuacji nie ma mowy o tym, żeby w jakimś sensie podjąć działania, które są konstruktywne w kontekście tego, co się dzieje właśnie w skali międzynarodowej. I tak samo zajęci swoimi wewnętrznymi, prywatnymi wojenkami, skupieni na tym, żeby właśnie prędzej czy później zamienić się w swoje przeciwieństwo, za chwilę zostaniemy tak naprawdę, wydaje mi się, obudzeni z bardzo głębokiego snu, ponieważ z mojej perspektywy jest tak, że inna forma zaborów, może w wersji bardziej soft, może w wersji troszeczkę bardziej, nazwijmy to, stuningowanej, może nie tak oczywistej, po prostu zbliża się wielkimi krokami. I my w tym momencie zostaniemy wszyscy nauczeni bardzo mocno tego, co to znaczy oczekiwać od kogoś czegoś za darmo, dlatego że tutaj pewne rzeczy, nasze zasoby, właśnie takie zasoby, które są związane z naszym terytorium, <laughs> z naszym państwem, najprawdopodobniej zostaną nam po prostu zabrane właśnie w taki sposób. Co jeszcze, moi drodzy? To jest związane z brakiem poczucia własnej wartości, brakiem poczucia jakby szacunku do samego siebie. Dlatego, że jeżeli ja sama siebie szanuję, to wiem o tym, że tego, co jest, nazwijmy to moją wartością, za darmo nie oddam. I z drugiej strony nie oczekuję też tego, że ktoś, kto ma coś wartościowego do zaoferowania, odda mnie również to za darmo, tak? Dlatego, że w tej sytuacji jest to zwyczajna kradzież i grabież. I tak naprawdę oczekiwanie tego, że coś zostanie oddane za darmo, pomimo tego, że może być to, nazwijmy to, ubrane w taki bardzo ładny kostium, takiego, wiecie, bycia drapieżnym biznesmenem, który sobie tak doskonale radzi w tej naszej rzeczywistości, w zasadzie ukrywa poczucie bycia ofiarą. Bo wtedy, kiedy jesteśmy ofiarą i wtedy, kiedy uważamy, że wszyscy, w związku z tym nam się należy jakaś tutaj pomoc i wchodzimy w taką rolę, to wymuszamy w pewien sposób na otoczeniu właśnie to, żeby nam za darmo było generalnie coś oddawane. I teraz zobaczcie, czy my jako Polacy nie ustawiamy się w pozycji właśnie takiej ofiary? Czy przez szereg lat ta martyrologia Chrystusowa, tak, źle moim zdaniem, nie w niewłaściwy sposób pojmowana nie była, w jakimś sensie procedowana na poziomie całego kolektywu? Zdaję sobie sprawę z tego, że to, co tutaj mówię, może być w pewien sposób trochę kontrowersyjne i nie wszyscy muszą się z tym zgadzać, natomiast są to moje obserwacje. Z tej perspektywy, z której patrzę na świat i na rzeczywistość, myślę, że ta prognoza może okazać się całkiem trafna, aczkolwiek wolałabym, żeby nie. Chociaż z drugiej perspektywy, no, mogę powiedzieć, że to, co w jakimś tam sensie <laughs> przewidywałam, chociaż ciężko to nazwać jakimś tam przewidywaniem takim, że tak powiem, <laughs> przepowiedniowym, bardziej wróżeniem, że tak powiem, z przesłanek pogodowych, tak, czy powiedzmy ustalaniem kierunku wiania wiatru na podstawie pewnych wytycznych, pewnych parametrów, po prostu się okazały prawdziwe, nie? Więc myślę, że najbliższa przyszłość też przyniesie nam różnego rodzaju wyzwania i takie sytuacje, w których po prostu zostaniemy w jakimś tam sensie zmuszeni do tego, żeby no, znowu zostać jakby wtrąconymi w bycie takim zasobem regionalnym, mniej lub bardziej regionalnym, tak? W sensie na chwilę obecną przez te ostatnie 30 lat może nie było to w taki oczywisty sposób i namacalny widoczne, natomiast było to po prostu grane jako coś, co działo się taką subtelną, nazwijmy to, melodią, tak? Gdzieś tutaj pobrzmiewało w polityce prowadzoną przez zarządców naszego kraju. Zaowocowało to szeregiem z różnego rodzaju zmian społecznych. Dzisiaj mam wrażenie, że połowa populacji polskiej tak naprawdę żyje za granicą, połowa tylko żyje w obrębie granic naszego kraju. I tak naprawdę jest to pewnego rodzaju, z mojej perspektywy, taka w jakimś tam sensie celowa działalność, która w dalszym ciągu jest jakoś tutaj względem nas procedowana. Natomiast nie byłabym chyba sobą, gdybym znowu nie doczepiła się, powiedzmy, bardziej wewnętrznej perspektywy, bo to, że tak się dzieje, to nie jest tylko i wyłącznie wina, czy powiedzmy, nie wiem, zasługa tego czegoś, co jest na zewnątrz nas, ale to jest kwestia tego, że my sami to przyciągamy swoją kolektywną, wewnętrzną postawą. I teraz znowu pojawia się pytanie takie, na ile my jesteśmy gotowi do tego, żeby z tym pracować i żeby nad pewnymi sprawami się pochylać w taki właśnie głęboki sposób, tak? Dlatego, że dzisiaj, moim zdaniem, To, że my sobie nawet wyjdziemy na ulicę i będziemy protestować przeciwko X-owi, Y-owi, Z-owi oraz różnego rodzaju innym, że tak powiem, kowidiańskim tutaj rozwiązaniom, to tak naprawdę niczego nie zmieni. Bo w moim odczuciu to jest właśnie też na to w jakimś tam sensie obliczone. Obliczone generalnie na to, żebyśmy skupiali się na tym zewnętrznym wrogu, żebyśmy widzieli tą wolność, która jest nam odbierana w taki sposób zewnętrzny. Tymczasem wolność jest kwestią bardzo mocno wewnętrzną. I wolność, tak jak już niejednokrotnie wspominałam, polega na tym, że pewnych rzeczy się nie robi pomimo tego, że można, tak? Czyli innymi słowy, na przykład taka sytuacja wzięta z życia. Ktoś prowadzi sklep z butami w małym mieście i on tak naprawdę, mając duże obroty, mogąc pozwolić sobie na to, żeby zapłacić ludziom, którzy dla niego pracują, zdecydowanie więcej, utrzymuje płacę na poziomie najniższego wynagrodzenia, że tak powiem, krajowego, mówiąc o tym, że dlaczego on ma płacić tym ludziom więcej, przecież on tego nie musi robić, dlatego że rynek i cała sytuacja sprawia, że oni będą pracowali za te najniższe pieniądze. No i do czego to, moi kochani, gdzieś tam w dalszej perspektywie prowadzi? Do czego to prowadzi? Dobrze wiem o tym, że firmy, które całkiem dobrze sobie radzą w Polsce, tak, i mają całkiem spore i konkretne obroty, celowo, nie dlatego, że ich na to nie stać, nie chcą się po prostu dzielić swoimi zyskami i nie chcą tak naprawdę w jakimś sensie tych ludzi, którzy dla nich pracują, też w jakimś sensie wzmacniać też pod kątem takim materialnym, tak? Dlatego, że po prostu nie muszą. Nie jest im to w jakimś sensie na rękę. Po co tak naprawdę, tak? Skoro nie trzeba. No i dzięki temu to jest jeden z czynników właśnie tego rodzaju między innymi postawa, tak? Chociaż zaraz tutaj pewnie, moi drodzy, wiem, co to znaczy prowadzić firmę w Polsce. Doskonale sobie z tego zdaję sprawę. Wiem, jak to działa, wiem, jak jest ciężko i wiem, w jaki sposób, że tak powiem, cała skarbówka i cała, że tak powiem, wataha tak naprawdę psów gończych zaczaja się właśnie na tego rodzaju, że tak powiem, działalności. Zdaję sobie z tego sprawę. Ale to, o czym mówię, to jest kwestia pewnego rodzaju solidarności i wzmacniania, że tak powiem, tkanki społecznej. Zdaję sobie sprawę z tego, że to jest pewnego rodzaju utopia, to o czym mówię, tak, bo człowiek w końcu człowiekowi wilkiem jest i tak dalej, i tak dalej. Ale niestety, jeżeli chcemy do tego w ten sposób podchodzić i jeżeli wyznajemy tego rodzaju, nazwijmy to credo, tak, i będziemy do tego jakby nastawieni właśnie w takich kategoriach, no to efekty będą takie, a nie inne. I nie jestem, że tak powiem, urwana z choinki. Zdaję sobie sprawę z tego, że to, co teraz mówię, nie ma w szerszym kontekście społecznym żadnego znaczenia. Ale Uważam, że jeżeli o pewnych rzeczach się mówić w ogóle nie będzie, w ogóle nie będzie się zwracało na to uwagi, no to po prostu to nie ma szans na to, żeby się zmieniło. I powiem jeszcze raz, że nie jestem, że tak powiem, out of order i zdaję sobie sprawę, że to nie polega na tym, no to teraz wszyscy po prostu bądźmy dla siebie dobrzy i mili, będziemy na przykład płacić sobie nawzajem więcej pieniędzy, to będzie wszystko dobrze. Nie. To też nie wystarczy. Dlatego, że to jest tylko i wyłącznie skutek czegoś głębszego, czegoś, co nie jest przepracowane. I wprowadzanie tego rodzaju rozwiązań przed tym, zanim ludzie zmienią wewnętrznie siebie, jest czymś, co tak naprawdę nie ma sensu. Więc, moi drodzy, niestety na chwilę obecną pozostaje nam pogodzić się z tym, że przez jakiś czas będziemy obserwować skutki swoich wewnętrznych postaw i tego, że w jakimś tam sensie sobie w moim odczuciu na to wszystko zapracowaliśmy. Po prostu. Zobaczcie, jak ludzie się do siebie nawzajem odnoszą, w jaki sposób z szacunkiem podchodzą do innych, w jaki sposób podchodzą czy podchodzą z szacunkiem do samych siebie. Nie wygląda to optymistycznie. Natomiast, tak jak mówiłam, są sposoby na to, żeby małymi krokami to zmieniać. Tych, którzy są zainteresowani, którzy są tak zwanymi, że tak powiem, odczapkowcami, podobnie jak ja, zapraszam serdecznie na Resharmonikę, zapraszam serdecznie na grupę Fronezis na Facebooku. Tak, powiedzmy ta wiedza i pewne metody pracy nad sobą, które są kolportowane na Resharmonice, potrafią, myślę, być w jakimś sensie pomocne i na pewno pomogą wyłożyć fundament pod coś w jakimś sensie nowego, tak? Oczywiście skutków natychmiastowych raczej nie przewiduję, bo tak jak mówiłam, zdaję sobie sprawę z tego, co się tutaj dzieje i nie jestem oderwana od ziemi. Natomiast myślę, że jeżeli w ogóle myślimy o tym, żeby to w jakimś sensie zostało, żebyśmy w jakimś sensie przetrwali, tak? I w jakimś sensie być może stworzyli szansę do tego, żeby w przyszłości pewne sprawy mogły się zmienić, to bez wewnętrznej pracy nad sobą i też pracy nad tym, żeby, że tak powiem, grupy ludzi zaczęły funkcjonować w troszeczkę innym niż dotychczasowym modus operandi, to bez tego tak naprawdę nie ma mowy o tym, żeby cokolwiek tutaj się zmieniło. Także serdecznie zapraszam Was do współpracy, jeżeli macie ochotę. Pozdrawiam serdecznie, do wyświetlenia następnym razem.